Dzień dobry. Zaginęła kapsułka o wymiarach 8 na 6 mm z substancją radioaktywną, więc sprawa jest poważna. Kto i gdzie jej szuka, o tym powiemy dziś w programie. Zaczynamy Teleexpress w poniedziałek 30 stycznia. Polska chce wydawać na obronność najwięcej w NATO. Taki poziom ma zapewnić inwestowanie w wojsko aż 4% PKB. Dzięki temu Polska może utrzymywać bezcenne bezpieczeństwo w naszym regionie sąsiadującym z Rosją. Trwają wściekłe ataki Rosjan na wschodzie Ukrainy. Od wielu tygodni najcięższe walki toczą się w rejonie Bachmutu. W ostatnich godzinach rakiety spadły też m.in. na Charków i Chersoń. Kolejny rosyjski wątek w aferze korupcyjnej Parlamentu Europejskiego. Jak ujawnia europoseł PiS Dominik Tarczyński, aresztowana Ewa Kaili, która domagała się od Brukseli karania Polski, utrzymywała bliskie kontakty z przyjacielem Putina, Iwanem Sawidisem. Co najmniej 32 osoby zginęły w zamachu terrorystycznym w Peszawarze w Pakistanie. Prawie 150 zostało rannych, a liczba zabitych może wzrosnąć, bo poszkodowani są w ciężkim stanie. Wracamy do kraju, bo tu Główna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad ogłosiła przetarg na rozbudowę autostrady A2. Chodzi o odcinek między Łodzią a Warszawą. W najszerszym miejscu droga będzie miała 4 pasy ruchu w każdą stronę. Za chwilę Polacy, którzy świetnie czują się na plaży i w siatkówkę w takich okolicznościach przyrody grają na medal, ale wcześniej inne tematy, zostańcie Państwo z nami. Pod czujnym okiem specjalistów mogą ćwiczyć, poznawać się i kreatywnie spędzać czas w Stobiernej. Koło Rzeszowa powstało centrum opiekuńczo-mieszkalne. Każda historia jest inna, ale wszystkie wzruszające. Schronisko dla bezdomnych zwierząt w Krakowie opiekuje się m.in. psami po wypadkach czy postrzałach. I nie brakuje osób, które walczą o lepsze życie dla tych czworonogów. Było ich trzech, ale grało tylko dwóch. Za nami polski szlagier Ligi Włoskiej. Napoli Piotra Zielińskiego i Bartosza Bereszyńskiego pokonało Romę Nikoli Zalewskiego. Panowie Zieliński i Zalewski popisali się asystami. Informacje muzyczne teraz. Jutro w Warszawie wystąpi amerykańska grupa Black Flag. Zespół powstał 47 lat temu i jest jednym z prekursorów muzyki hardkorowej. Podczas koncertu muzycy zagrają wszystkie swoje hity. A teraz Marek Sierocki, jego gość. Cześć.
Cześć.
Towar macany należy do macanta. Wypadki przy pracy są zawsze spowodowane czyjąś winą. Niechże ta wina nie będzie twoja. Takie i inne tablice BHP z czasów słusznie minionych. Cytaty na wagę złota, które kiedyś miały edukować, dziś śmieszą, podziwiać można w Muzeum Dawnej Kopalni Złota w Złotym Stoku. I uwaga, koniec strefy produkcyjnej. Taka tablica mogłaby wieńczyć nasze dzisiejsze spotkanie. Jutro powita Państwa Rafał Patyra i jeszcze Teleexpress Ekstra za chwilę. Do widzenia.
Dzień dobry, zapraszam na Teleexpress Extra, który zaczynamy od pożegnania z największym samolotem pasażerskim. Ponad 50 lat nieprzerwanej produkcji, niemal 2000 zbudowanych samolotów, 3,5 miliarda pasażerów. Kończy się era legendarnego Jumbo Jeta. Ostatni z nich zjechał z linii montażowej w Waszyngtonie i został przekazany liniom lotniczym. Jaka pogoda była, gdy przyszła na świat, najstarsi górale nie pamiętają, bo to był rok 1923. Teraz pani Kazimiera z Lubieszyna na Kaszubach kończy 100 lat i ci, którzy ją znają, wiedzą, że liczy się dla niej przede wszystkim pogoda ducha.
Lato.
Lepsze przygotowanie lekarza to krótsza operacja, co za tym idzie mniejsze ryzyko powikłań. W Szczecinie trwa i działa Ośrodek Medycznych Technologii 3D. Można tam wydrukować modele narządów, a nawet specjalne narzędzia do precyzyjnego wykonywania zabiegów. Sceny jak z kultowych filmów akcji na żywo i prawdziwie niebezpieczne. Za chwilę pokażemy, co wydarzyło się za oceanem, ale wcześniej inne propozycje. Maślane w stylu francuskim, drożdżowe z czekoladą albo kruche z powidłami na słodko, na słono rogale mają dzisiaj swoje święto. Tyle ile rodzajów, tyle samo pomysłów na to, z czym je jeść, z czym nadziać i jak podać. A jutro w ptakach nie ma co liczyć na kradzież, pościg, kraksy, determinacja w chęci wymierzenia sprawiedliwości, ale i walka o życie. To nie jest scenariusz filmu akcji, ale niezwykle dynamiczna historia, która wydarzyła się w Atlancie w USA naprawdę. Skoro o wrażeniu mowa, to w 19. kolejce Ligi Hiszpańskiej świetne zrobili piłkarze Realu Madryt, ale zremisowali bezbramkowo z Realem Sociedad. Dzięki temu przewaga lidera Barcelony nad królewskimi urosła do 5 punktów, a w Bundeslidze w oczach topnieje przewaga byłych kolegów Roberta Lewandowskiego. Pora na informacje muzyczne. 35 lat temu na pierwsze miejsce amerykańskiego notowania przebojów wskoczył utwór Need You Tonight wykonania australijskiej formacji INXS. Był to ich pierwszy, jak się okazuje, jedyny numer 1 w Stanach Zjednoczonych, ale jest co wspominać i co słuchać. Więcej Marek Sierocki. Tak, gramy tylko w Teleexpressie. Gdyby ktoś jutro poczuł się samotny, to zapraszamy do nas. Teleexpress poprowadzi Rafał Patera. Teraz Jacek Łęski i program O co chodzi. Do widzenia.